Weź mocno, żeby nie przeszła nam matka, jakby ewentualnie gdzieś było.
O, dobrze, dobrze.
Tak szybko.
Tak? Elegancko.
O, to jest ładna rameczka.
Zobacz. Ładna rameczka.
Taka rameczka do odkładu właśnie do tego.
Piękna. Ile ma? 90, 99?
Mhm.
98% zajechane?
Jeszcze jedną taką musimy znaleźć.
Ty, no to, ale to jest znowu, zobacz, to jest nowa listewka.
No.
To jest odbudowana węza.
Mhm.
Podoba ci się taka?
Bardzo.
Mnie się też taka podoba.
Zobacz tylko, czy matki nie ma i ona do odkładu nam pójdzie.
Cieszy oko.
Tu jest matecznik, zobacz, czy nic nie ma.
Nie ma, ale dawaj tą pensetkę. Narzędzie pracy niszczycielskie.
Pusto. Dobra. No, ta rameczka piękna jest faktycznie.
Druga strona. Widzisz, czyli ta moja pszczółka jednak, co ma 3 lata, księżniczka, dojechała ją.
Tu i raczej nie powinno być mateczki, ale lepiej popatrzeć, dobrze?
Myślisz? No tu wytegowała się. Czyli mówisz, że ta do odkładu.
Mhm.
Czyli wkładamy ją do odkładu.
Tak.
A odkład mamy gdzie? Tutaj. Jak ją wkładamy?
Czekaj, czekaj, co to? Nie, to truteń, dobra, przepraszam. Truteń.
No, mów, mów śmiało, bo to jeszcze tutaj zerknę raz. I tu są... Nie, myślałem, że są jeszcze jakieś założone, ale nie ma. To ta ramka jest ok. Na razie ją kładę. Zobaczmy kolejną ramkę.
O, i ta też ładna, tak.
Też jest ładna rameczka. Ta też jest, nie?
No to mamy dwie już do tego.
Do odkładu mamy dwie rameczki.
Mhm. Mhm. To jest ładnie, ale matki też nie.
Czyli co, druga strona?
No, tylko patrz, bo za matką patrzę dokładnie, bo teraz nie jest potrzebna, ale...
Tak. Ta też jest dojechana, nie?
Mhm.
Jeszcze w tamtym tygodniu tak nie było przecież. Chyba że mi się zdawało.
Może jak ten, to jajeczka może były, nie? Albo same larwy. I nie zauważyłeś, tak się nie rzucało w oko. Bo 9 dni do zasklepienia mija od złożenia jajeczka, nie?
No tutaj też. No nie widzę księżniczki.
No ja też nie widzę.
Czyli co? Odkładzik.
Tak.
Kurczę. Od razu na start dwie ramki. Po dwóch stronach.
No, to odkład już mamy gotowy. Jakby, a tu przyglądamy teraz dalej, co.
Wydaje się mi, powiem Ci tak już z tego doświadczenia chwilowego, jakim dysponuję, że chyba tu jednak matka siedzi w tym dole, bo te pszczoły, one nie latają tak chaotycznie. Pamiętam kiedyś, jak ściągałem korpusy, na przykład ten położyłem z matką, akurat któryś chyba górny tutaj, to tutaj się dziwna szarańcza robiła.
Tak, zaczynają buczeć, no.
A matka siedziała w drugim korpusie. I tu było w porządku, a tutaj nie wiedziały, co robić, nie?
Podnoszą tak kuferki do góry zaraz i buczą.
Kurczę, wiaterek podszedł. To jest ogólnie lekka ramka. Lekka w ręce. Środek czerw zasklepiony i też nowe robaczki są już.
Tak, larwy, no.
Tu jest matecznik, nie?
Dwa nawet.
Dwa mateczniki? Nie mateczniki, tylko miseczki, nie?
Miseczki, no. Ale jak puste, to wszystko w porządku.
Puste.
Nic tam nie ma, nie?
A gdzie drugą widziałeś? Widzisz, ta przykryła. Pusta.
Nie te, nie te, nie. A, zerwałeś, no już wyciąg te otrutnie już też.
Ojej, dobra. To co, zobaczmy drugą stronę, nie?
Matki nie ma.
No bo ja też nie widzę tej księżniczki.
Jajeczka są, czyli on gdzieś musi być na pewno, nie?
Jajeczka.
Znaczy nie mówię, że na tej ramce, ale ogólnie jak gdzie, no.
Są knociki. Są knociki pozakładane. Knotki, knociki, knotki. Tutaj też jest naknotkowana cała ta ramka.
Mhm.
No jest lekka, czyli nie ma miodu. Znaczy miód jest, ale gdzieś tam po bokach.
Tu jeszcze coś masz?
Taka mówisz?
Chyba tam też nie ma, nie?
Nie. Tutaj nie ma nic.
Nie ma nic.
Jest matka, widzę matkę. Jest matka, znalazłem ją, zobacz.
No to pięknie.
Widzisz matkę jaka dużo tutaj?
O, widzę, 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 widzę.
Widać?
Mhm.
Nie da się jej chyba nie zauważyć, nie? Powiedz sam.
No, widzę.
Daje radę? Maminka?
No to piękna sprawa.
Ładna jest?
Piękna sprawa. Jak jest, to już jest pięknie.
Harata?
Ale wielka, wielka ta matka, nie?
No. No nie jesteś w stanie nie zauważyć jej, nie?
Mm.
Widzisz, jak idzie? Normalnie jak idzie jak czołg.
3 latka już.
No to co, ale daje radę. Widzisz, jak ramkę zasklepiła jedną i drugą, nie?
No.
Robotnica z niej jest. Dobra, to co? Matkę już mamy na spokój. Wkładamy tą ramkę z powrotem, tak jak jest.
Mhm.
Do środka. Do środka, bo tak było. Tamtą stroną było do wewnątrz, nie?
A nie wiem, jak ona była nawet.
Czy tak ją zostawimy?
Nie pamiętam. Tak jak była ją już.
No to było odwrotnie, bośmy najpierw tamtą stronę oglądali, a potem tą drugą. Przytrzymaj mi z tej strony rameczkę. I gdzie tą matkę wkładamy? Na razie tak.
No na razie tak jak idzie.
Przykładamy ją do tamtej ramki? Przysuwamy ją, czy luźno na razie?
Nie, luźno.
Luźno. Dobra. Uff, czyli matka jest. To jest najważniejsze. Jakby nie było matki, to pszczoły nie wiedziałyby, co robić, nie? Czyli to jest tylko taki już przegląd. No spokojnie, zobacz. I ta rameczka też jest krótka. Jakby dało radę, to też bym ją chciał wycofać, nie?
No to tyle na raz chyba nie wycofasz. To ją do góry, do miodni i odwirujesz miód i ją po prostu wycofasz. A tą do miodni damy, do górnego korpusu.
Czyli... No to wiesz, o co chodzi, nie? Chciałbym ją wycofać.
A tą z larwami szóstą stamtąd przełożymy tutaj, tak?
Dobra, tak chcę zrobić właśnie.
Wiesz, o co mi chodzi?
To co tutaj? Coś nie...
3, 4, 5, 6.
No.
No to ja ci tą wyciągnę, a ty ją tutaj możesz włożyć.
To czekaj. Tak jak jest?
Obojętnie. Ta była chyba z tego co pamiętam z tymi larwami, nie? Tak. A to też jest krótko? Nie, to nie jest krótko.
Nie, to jest długa.
No okej. Kurczę wieje.
Czyli co, wkładamy?
Mhm. I odwirujesz miód i już jej nie będziesz wkładał z powrotem do ula po prostu, nie?
No, to mi chodzi. Chciałem po prostu wziąć, usunąć te stare ramki. A tą ramkę gdzie?
A tą tam damy.
Tam z powrotem do głównego ula?
Tak, bo tu jest, larwy są, jeszcze młody czerw to.
Tak. Tak. Czyli wkładamy to tutaj, nie?
Tak.
Na razie nie przesuwam, nie?
Mhm.
Kolejną zobaczmy ramkę. No niestety kolejnej nie zobaczę bez narzędzia, bo jest sklejone. Tutaj.
Pękła ci ta?
Co, ramka?
Mhm, tu.
Tutaj? No widzisz? No to jest taka cięższa ramka.
Ramka z czerwiem.
Też jest ładna, nie?
Też można ją dać do góry.
Też tak uważasz?
Chociaż nie wiem, czy mamy na tyle ramek. To na razie się zastanowimy.
Znaczy mamy jeszcze ze suszem.
Tak, ale czy mamy na tyle?
I możemy trzeci korpus postawić i pół korpus. 3,5 korpusa.
Co, mów, co robimy?
Takie ciemne do góry przełożymy, takie, które chcesz wycofać ogólnie, nie? I ewentualnie szczerbią krytynowe jakieś będą.
Nie, to nie jest złota ramka, nie?
To jest jeszcze dobra ramka, no.
Coś tutaj usuwamy, jakieś małe.
Pyłek mi się sypie z tej ramki. Nie? Chyba to mamy składane. Nie wiem, mateczników, miseczek nie widzę.
Ach, ciapnęło mnie.
Przyniosłeś ją?
No, weź ją. Bo mnie ciapnęła. Kurczy byk.
Czekaj, zadymię ci, żeby cię nie atakowały.
Czekaj, wsadzę ją z powrotem, bo muszę seżonu wyciągnąć. Tak mnie szczypie, że jasny pieron. Ach. Ale drzazgi nie widzę.
Nie, została w rękawiczce pewnie. Wyszła z...
No ale tak mnie ciapnęła w takie miejsce, no bolące, powiem ci, no. Powiem ci, różne rzeczy jestem w stanie wytrzymać, ale ciapnięcie pszczółki, no powiem ci, ostro mnie dojechała.
Tak?
To jest skurkozjad. Dobra.
Już no tu kilka razy zasnęły.
Dobra, czyli byliśmy na tej ramce. Ale mnie ciapnęła, no masakra. Już czuję, jak mi pulsuje palec.
Tu jest matecznik. To znaczy miseczka mała.
Czyli go eliminujemy. Nie ma tam chyba, nie?
Nie, pusto.
Tutaj nie ma żadnych więcej miseczek.
Nic więcej nie widzę, no.
Dobra.
Mhm.
I druga strona jeszcze. Tu też nie ma nic. Czyli co, wkładam z powrotem?
Mhm. Tak.
No, powiem ci,
Nie będziesz miał reumatyzmu.
boli zawsze w najmniejszym punkcie. Nie w tym najgrubszym. To jest lekka ogólnie ramka. Duże widzę w środku pyłku. Pyłkową mają ramkę chyba taką.
Tak.
Miodu to tutaj raczej nie widzę.
No, tak, pierzga sama, głównie pierzga widzę.
Tutaj środkiem mają.
I trochę zaczerwiona. Ale głównie pierzga, no. Mateczników nie widzę też.
No powiem ci, ona jest pusta, wiesz czemu? Bo pszczół nie ma, ale szukam, czy tam czasem są knotki. Są knotki w środku. Ona jest pusta, bo są złożone jajeczka w niej.